Witajcie! Planowaliśmy spokojny dzień na plantacjach pieprzu w Kampot. Mieliśmy odwiedzić dwie słynne farmy, Bo Tree i La Plantation, by odkryć tajemnicę najlepszego pieprzu na świecie. Ale podróże mają to do siebie, że lubią zaskakiwać. W drodze na plantację nasz tuk-tuk niespodziewanie wpadł do głębokiego rowu. Zamiast aromatycznych przypraw czekała nas walka z bólem, wizyty w szpitalu, pierwsze doświadczenie z ubezpieczeniem za granicą. Czy byliśmy na to przygotowani? Jak poradziliśmy sobie w obcym kraju w obliczu kryzysu? Zapraszam do odcinka pełnego emocji, wyzwań i cennych lekcji z kambodżańskich dróg.
No to dzień dobry Państwu. My dojechaliśmy w bardzo specyficzne miejsce. Ktoś kiedyś, jak byłem gówniakiem, powiedział mi: spadaj tam, gdzie pieprz rośnie. No to jestem, nie? Przyjechaliśmy do miejscowości i do miejsca, gdzie rośnie, jest produkowany najlepszy pieprz na świecie. Kambodżański pieprz w miejscowości Kampot. Odwiedzimy dzisiaj dwie farmy organiczne, takie najbardziej popularne tutaj. I zobaczymy, czy damy radę załapać się na jakiś tour. Miało być organizowane często, ale tutaj na znaku widzimy, że tour jest organizowany tylko 2 razy dziennie. Najwyżej wrócimy tu później i pojedziemy na drugą farmę. No nic, zobaczymy, jak to wygląda, zaraz wszystkiego się dowiemy. A jesteśmy na Bo Tree farmie. No to przywitał nas pan tutaj. Powiedział, że za 15 minut będzie przewodnik i będzie można skorzystać z wycieczki z turu. Trochę ludzi jest, ale ja obstawiam, że to jest poprzedni tur. Ogólnie z tego, co czytałem w opiniach i ogólnie w internecie. <laughs> Thank you.
Like you.
Ogólnie z tego, co czytałem w internecie, to tutaj oprowadzają ludzi wolontariusze. Więc ja obstawiam, że to jest tak, że ktoś przyjeżdża, dają mu nocleg, pracuje sobie jako wolontariusz na takiej farmie i może sobie żyć w takiej Kambodży, pracując, powiedzmy, oprowadzając 5-6 turów w ciągu dnia, bo są tutaj często wielojęzyczni, czyli po francusku często, po angielsku, po niemiecku. A ogólnie ta farma nie wiem, do kogo należy, ale taka najbardziej znana, do której pojedziemy później, należy do Holendrów i Francuzów. I w nich się podobno zaopatrują najlepsi kucharze na świecie, jeżeli chodzi o pieprz. Na pewno kupimy po woreczku albo po opakowaniu pieprzu tutaj. Może mieszanka soli z pieprzem, bo to też ta sól tutaj morska, bardzo popularna. No nic, zobaczymy, jak to będzie. My czekamy na naszego gajda i pijemy kokosika. Dostaliśmy wielkiego kokosa, ale te kolory za mną, ta zieleń i niebieski to po prostu miodzio.
No to przed chwilą próbowaliśmy świeżego pieprzu zielonego.
មើលគ្នា
Na początku taki mięciutki, delikatny, ale tak po tych 2 minutkach zaczyna palić w gardełku.
And the water, we put today one time, today one time for the dry season. Rainy season we don't use too much.
Świeży podobno jest najlepszy do owoców morza. A jeżeli chodzi ogólnie o pieprz, to zielony, żółty czy czerwony, wszystkie pochodzą z tego samego drzewa i co ciekawe, do Polski, do Europy nie dotrze świeży pieprz, bo on świeży może maksymalnie leżeć 10 dni, a później musi zostać przetworzony. Teraz idziemy zobaczyć, jak przetwarzają ten pieprz.
And we grow the turmeric.
Te kolory tutaj są naprawdę intensywne. My widzieliśmy przed chwilą, jak są te nasionka pieprzu przetwarzane. Teraz idziemy zobaczyć czerwony pieprz. To farma nie jest taka malutka, nagram ją z drona. A ogólnie ten pieprz z tej miejscowości jest dlatego sławny, że mają tak jakby swój znak towarowy i on musi być tworzony tylko eko, bez pestycydów, bez żadnej chemii i tak dalej. Dlatego produkują go mało, ale jest bardzo, bardzo dobry jakościowo.
Papali. Red papali original from Java in Indonesia. This one is not wait the season harvest.
No to dotarliśmy na sam koniec farmy, żeby zobaczyć specjalną odmianę pieprzu Red Pipali. On zupełnie inaczej wygląda, co widzicie teraz. Jest słodki, taki jakby ma miąższ i dopiero po rozgryzieniu ziarenek jest ostry. Jest to specjalna odmiana pieprzu sprowadzona z Jawy, z Indonezji.
Spicy and sweet.
Teraz idziemy na jakąś degustację. Ten obchód cały trwał jakieś może 15 minutek. Pan opowiedział wszystko tak naprawdę, co chyba można było o tym pieprzu. Idziemy na degustację, kupimy jakiegoś suwenirka. Chciałem przetestować jedzenie tutaj, no ale Dorota coś nie jest głodna, więc chyba odpuścimy. Może zjemy coś na następnej. Następna jest 2 km stąd, więc jak zakończy się degustacja, zrobimy zakupy. No to my zakończyliśmy wycieczkę, degustację. Zrobiliśmy zakupy, kupiliśmy taką mieszankę przypraw, jak się okazało najdroższa z wszystkich. Na drugiej plantacji kupimy najwyżej sam pieprzyk jakiś, albo może 3 rodzaje.
No i co? Odpalę drona i ruszamy dalej za chwilkę. Całość zajęła nam około godziny, myślę, więc... O Jezu, przepraszam. Więc nie jest źle. No to my jesteśmy w hotelu. Plany się pokićkały i nasz wyjazd znowu się zmienił. Mieliśmy wypadek tuk-tukiem. Jechaliśmy taką słabą drogą między jedną a drugą plantacją. Uderzyłem, wjechałem w jakiś kamień, nie utrzymałem kierownicy, czy nie utrzymałem, utrzymałem, ale nie mogłem zapanować nad tuk-tukiem.
I miss camera.
Chyba jeszcze odruchowo może docisnąłem gaz, nie wiem, nie jestem w stanie sobie tego odtworzyć, próbuję, ale nie mogę.
Yeah. Thank you.
I wpadliśmy do rowu, nie?
Yes, I record you.
Do takiego <laughs> dość głębokiego, znaczy rów sam sobie nie był głęboki na całej długości, ale
I put this rock and I lost control and we.
tam, gdzie my wpadliśmy, miał z jakieś 1,5 metra co najmniej. Wyglądało to mega groźnie, groźnie. Ale dużo ludzi się zatrzymało, w ogóle każdy pomógł. Osoba, pewien fajny gość z tej plantacji La Plantation, któremu dziękujemy, przyjechał po nas, opatrzyliśmy Doroty ranę, no bo ja poobijałem się, bolą mnie plecy, ręka, ale totalnie nic poważnego. Dorocie się przestawił jeden ząb i ma 3 szwy na brodzie. Zabrał nas na tą plantację, opatrzyli ranę, później zabrał nas do szpitala, tam poczekał na nas. Później zawiózł nas do apteki i odwiózł nas do hotelu. Firma Tuk Tuk Rental, w której mamy tuk-tuka, też wszystko super. Jak na razie. Wszystko ogarniają. Tuk-tuka po prostu tam zostawiliśmy. No i co? Czekamy, jak to wszystko się dalej potoczy. Jak na razie jedyne problemy to są z ubezpieczeniem. Dorota ma tą planetę młodych. Miał się z nami ktoś w ciągu maksymalnie pół godziny skontaktować w szpitalu. No i to się nie stało. Po półtorej godziny sami znowu zadzwoniliśmy i czekamy dalej na jakąś informację, no bo jeszcze musimy ogarnąć dentystę z tym zębem. A jeżeli chodzi o sam szpital, no to za założenie 3 szwów, oczyszczenie rany, praktycznie zrobili to od ręki, więc raczej super, nie kazali czekać. A tych ludzi tam trochę w kolejce było i z jednej, i z drugiej strony. Zapłaciliśmy $15, więc dlatego już nie czekaliśmy, aż ubezpieczyciel się odezwie, ani nic takiego. Mogliśmy w sumie poprosić o rachunek, to by nam to też oddali, no ale już to jest 60 zł tylko. Całe szczęście nic się nie stało dużo bardziej poważnego. Miejmy nadzieję, że nic nie wyjdzie w trakcie, bo ja dopiero teraz już guza na głowie zaczynam czuć. No i co? Na wyspy tropikalne w Kambodży nie płyniemy, ich nie sprawdzimy. Tutaj zostaniemy sobie kolejną jedną noc dłużej na pewno, czyli jeszcze cały jutrzejszy dzień. I pojedziemy do Phnom Penh.
Do stolicy. Tam też raczej rekonwalescencja, bo zanim Dorotę przestanie wszystko boleć, zanim będzie trzeba ściągnąć szwy, no to z tydzień czasu minie. Więc tak to się skończy wyjazd kambodżański. Oczywiście dalej to gdzieś tam uważam, że wynajęcie tuk-tuka to świetny pomysł i tyle, i każdemu polecam. No to są sytuacje, na które nie do końca ma się wpływ. Może taki, że w ogóle jak jest taka droga, to jechać nie 25 na godzinę czy 30, a 10 na godzinę. Albo jeszcze wolniej. Może zgubiło mnie to, że taką drogą przejechaliśmy 20 albo 30 kilometrów. Dosłownie taką samą, pełno dziur i wszystkiego. I czułem się dość pewnie na takiej drodze, dlatego jechałem może trochę pewniej niż jechałbym jeszcze 5 dni temu czy 6 dni temu. No ale co? Zdarzają się takie sytuacje. Będzie clickbaitowy tytuł odcinka i miniaturka. Całe szczęście nic tam nie jest, więc będzie mała przerwa w nagrywaniu zapewne, bo co, nic więcej nie nagramy i dopiero później ze stolicy, może jakieś jedzenie ewentualnie, jeżeli gdzieś wyjdziemy czy coś takiego. No i to by było na tyle. Tak więc było super, ale trzeba trochę teraz zwolnić i przeczekać i podleczyć się.
No dobra, my czekamy na tuk-tuka. Zaraz powinien nas odebrać. Jedziemy na własną rękę do dentysty. Po prostu weźmiemy rachunki i niech nam przeleje ubezpieczyciel pieniądze. No oni zarzekają się, że wszystko wysłali. Firma tutaj, która zajmuje się z Kambodży, mówi, że nie dostała wszystkich potwierdzeń. Tak więc no, my nie czekamy, bo za godzinę i tak zamykają dentystę. Tuk-tuk zaraz powinien podjechać i jedziemy. Miejmy nadzieję, że ogarną to wszystko jeszcze dzisiaj.